No i jesteśmy na kolejnym meczu ćwierćfinałowym. Ich własna Liga Gdańsk kontra Szósty Zmysł Łódź. Przed chwilą mieliśmy nie lada niespodziankę. Do domu pojechały zawodniczki, które w zeszłym roku skończyły w finale Mistrzostw Polski, czyli UKS Zorza Pęgów. Przegrały one 2-1 z jednymi z gospodyń tego turnieju, czyli Chaos Wrocław. Gramy oczywiście na obiekcie Ślęza Wrocław w Warszawie. No a ten mecz skomentują dla Państwa Dawid Marasek
i Kamil Węgrzyk. Ślęza jest we Wrocławiu i nie w Warszawie, ale tak zapraszamy na drugi ćwierćfinał.
Przepraszam. Przedstawmy może składy obu drużyn.
Grupa B, Szósty Zmysł Łódź. Rozpoczniemy od dziewczyn z Łodzi. Numer 1 Weronika Gorzelińska, 3 Alicja Grzybowska, 10 Julia Bajda, 15 Klaudia Dymińska, 17 Agnieszka Penier, 18 Julia Kotas, 21 Milena Terka, 22 Patrycja Banach, 28 Zuzanna Barta, 33 Maria Katarzyńska, 37 Olcha Zubczyk i 47 Julia Dudkiewicz.
A jeśli chodzi o drużynę Ich własna Liga Gdańsk, tam z numerem 3 Martyna Stokfisz, numer 6 Agnieszka Kopka, numer 9 Ewa Baturo, 11 Karolina Kołtuniak, 21 Zuzanna Iwuć, 25 Klaudia Panasewicz, 37 Weronika Schella, 40 Kinga Szewda, 69 Justyna Rudzińska, 77 Małgorzata Gruca, 89 Patrycja Szarmacher i 99 Wiktoria Hejp.
No miałem przyjemność komentować jedno spotkanie dziewczyn z ich własnej ligi Gdańsk. No i tam właśnie Wiktoria Hejp i stojąca w bramce Kołtuniak prezentowały się naprawdę dobrze, ale też w zespole Szóstego Zmysłu na razie na bramce Patrycja Banach. A w obwodzie oczywiście Weronika Gorzelińska, która jest w stanie zrobić różnicę na boisku. Klaudia Dymińska, Milena Terka, te dwie dziewczyny brały udział w pierwszym historycznym meczu reprezentacji Polski Socca Kobiet, który odbył się w zeszłym roku w Kaliszu. No już widzimy, że selekcjoner Klaudiusz Hirsch Mówiąc w cudzysłowie, poszedł na łowy i rozmawia z Patrycją Pożerską.
Szósty Zmysł Łódź to jest nie lada na razie zaskoczenie na tym turnieju. One wygrały swoją grupę B, zaliczając komplet punktów 12, czyli 4 wygrane mecze z UKS Zorza Pęgów, FC Frost Katowice, KKPN, Iskra Brzezinka Oświęcim i Tygryski Świętochłowice. Natomiast ich własna Liga Gdańsk wyszła z drugiego miejsca w grupie A. Ustąpiły one Chaosowi Wrocław. No a do domu po fazie grupowej w tej grupie pojechały UKS Sparta Daleszyce, FC WAW Warszawa i Moto Jelcz Oława.
No tak, no Szósty Zmysł Łódź. Ekipa szerzej nam nieznana, ale jeśli spojrzymy na nazwiska, to tak jak już wspominałem, Dymińska, Terka czy Olcha Zubczyk. To są zawodniczki, które w ubiegłej edycji brały również swój udział, tam występowały w UKS Sparta Daleszyce, czy to Milena Terka, czy właśnie Olcha Zubczyk. No i są to zawodniczki, które w piłkę grać potrafią i właśnie prezentują to na tym turnieju. Faworytem Szósty Zmysł Łódź, ale ich własna Liga Gdańsk wspierana przez dwóch, trzech zagorzałych fanatyków. Na pewno będą trudnym rywalem w ćwierćfinale drugiej edycji Mistrzostw Polski Socca. Chaos Wrocław, pierwszy klub sportowy Ślęza Wrocław. No to już jest pierwszy półfinał, który znamy. Wydaje się, że pierwszy klub sportowy Ślęza Wrocław jest faworytem do awansu do finału, ale Chaos Wrocław pokazał, że w piłkę grać potrafi.
No i łapie teraz piłkę w rękawice bramkarka. Na spokojnie rozgrywają sobie one piłkę na własnej połowie. No i czekamy na wznowienie z autu. Długie zagranie do napastniczki, ale nic z tego nie będzie. Świetnie obraca się teraz z rywalką na plecach sunąca z numerem 21. Milena Terka. No ale Milena Terka ostatecznie faulowała w tej sytuacji. No troszkę pechowo, ale sędzia odgwizduje oczywiście przewinienie. No i wznowimy od rzutu wolnego.
Kapitan zespołu Martyna Stokfisz drugi raz wykopuje futbolówkę daleko, ale drugi raz jedziemy w drugą stronę od razu po tym. Szansa dla drużyny z Łodzi. No i mamy bramkę na 1-0. Szósty Zmysł Łódź już prowadzi na listę strzelczyń wpisała się, jeśli się nie mylę, grająca z numerem 15 Klaudia Dymińska.
No ale słyszymy, że doping mimo tej straconej bramki ciągle rośnie. Ekipa ich własnej ligi chce dzisiaj może nie sprawić niespodziankę, ale na pewno chce w tym turnieju pozostać jak najdłużej.
Teraz szansa, aby zagrozić bramkarce z Łodzi, ale na pewno nie takim strzałem. Jedziemy w drugą stronę, kolejna kontra. Zagranie na lewą stronę. Wkładka do pustej, ostatecznie nie.
No już myślałem, że to będzie gol. Wyglądało to pięknie. Pięknie wyglądała ta wymiana podań między zawodniczkami Szóstego Zmysłu Łódź. No gdzieś moje przewidywania. Zobaczymy, czy się sprawdzą, ale typuję w finale. Pierwszy klub sportowy Ślęza Wrocław, Szósty Zmysł Łódź. Zobaczymy, czy będzie taki finał. Do tego jeszcze bardzo, bardzo daleka droga.
Chciałbym, Kamil, powiedzieć coś innego, żeby jakoś urozmaicić tutaj tą transmisję, no ale niestety absolutnie nie jestem w stanie. Obstawiam dokładnie taki sam, ale pokuszę się może o to, że Szósty Zmysł wygra w finale z gospodyniami. Teraz wstrzelenie piłki w zasadzie nie wiem, taki trochę centrostrzał.
Ale powiem Ci, że też liczę, że ekipa z Ostrowa Wielkopolskiego może sprawić ogromne zamieszanie na tym turnieju, ale na początku muszą przejść zespół High Heels Olsztyn i awansować do półfinału. Kontynuuj, a ja sprawdzę, jak to nam właśnie wygląda.
No, czekamy na piłkę. Już idzie powolnym krokiem bramkarka ich własnej ligi z Gdańska. No jestem ciekaw, czy dziewczyny przyjechały dzisiaj, czy może już wczoraj i zaliczyły jakiś nocleg albo wypad na miasto. Wrocław w końcu piękną stolicą Dolnego Śląska. Oj, zamieszanie, czy wykorzystają to? Nie wykorzystają tego zawodniczki z Łodzi.
No spojrzałem teraz na drugie boisko i powiem Ci, jestem lekko w szoku. Tam za chwilę zakończymy pierwszą część spotkania, a AZS High Heels Olsztyn prowadzi 3-0 i można powiedzieć, że jest po meczu.
Także tak jak jeden z tam z użytkowników wspominał, są to akademickie mistrzynie Polski. No i wyraźnie pokazują to teraz w fazie pucharowej, są blisko awansu do półfinału. Szósty Zmysł Łódź prowadzi 1-0, ale ma to spotkanie pod kontrolą i myślę, że kolejne bramki powinny za chwilę wpaść do bramki ekipy z Gdańska.
No to Ostrów niestety niespodzianki raczej nie sprawi, chociaż no sprawił już teraz, przegrywając aż 3-0 tą pierwszą połowę.
Muszą uważać w defensywie, ale zawodniczki Szóstego Zmysłu Łódź, by nie popełnić błędu. Julia Bajda do środka. Świetne zagranie. I już jesteśmy na prawej stronie. Terka, Dymińska teraz odpoczywają, a w roli ofensywnych zawodniczek są ich koleżanki. Tutaj w rolę tych najbardziej ofensywnych zawodniczek teraz Julia Dudkiewicz, numer 47, ustawiona w środku pola i która na pewno będzie decydować o tym, gdzie to piłkę zagrać. Agnieszka Penier na boisku numer 17. No to jest też w Socca, myślę, bardzo ważne, by odpowiednio dysponować siłami, zmieniać się. Julia Bajda, znakomite, znakomite podanie na drugą stronę, ale jej koleżanka miała problem z opanowaniem. Ale Dudkiewicz już wróciła, opanowała, a arbiter sygnalizuje nam koniec pierwszej części spotkania. Łyk wody, za chwilę do Was wracamy.
No i jesteśmy na drugiej części spotkania. Szósty Zmysł Łódź prowadzi 1-0. Oj, przepraszam, mam aktualizację. 2-0. Szybko wyszły z akcją od razu bramkową zawodniczki z Łodzi. No fantastycznie zachowały się po rozpoczęciu tej drugiej połowy, zaskoczyły swoje rywalki. No i tutaj coraz bliżej wielkiego, wielkiego triumfu i awansu do półfinału. Nie mają ewidentnie pomysłu na grę. Zawodniczki z Gdańska, może zmęczone podróżą, może całym tym wyjazdem, natomiast cały czas i znów widzimy to samo, wybijają piłkę byle dalej do przodu, nie radzą sobie z tą piłką napastniczki, no i taki ten mecz troszkę, mam wrażenie, jednostronny. Zobaczymy teraz. O, świetna interwencja bramkarki. Bramkarki z Łodzi.
Świetnie, teraz Klaudia Dymińska utrzymała się przy piłce. Julia Kotas, Dymińska, no to musi być 3-0. Doskonała dyspozycja Klaudii Dymińskiej. Widziałem, że tam gdzieś z uśmiechem na twarzy Klaudiusz Hirsch spoglądał na to, co robi Klaudia Dymińska.
Tak, no ma ułożoną stopę, ewidentnie bramka na 2-0 też oczywiście na jej konto. A, teraz daleko, daleko nad poprzeczką. Właśnie Klaudia Dymińska szuka swojego kolejnego trafienia w tym meczu. No ale już i tak zrobiła bardzo wiele, bardzo przybliżyła swój zespół do awansu do półfinału. No i teraz oglądamy ten obrazek, który widziałem przed chwilą. Zero pomysłu na grę, wybicie byle dalej. No nie podoba mi się, szczerze powiedziawszy, dyspozycja zespołu z Gdańska. Przepraszam, że jestem takim krytykiem, no ale to jest ćwierćfinał Mistrzostw Polski. Tutaj wymagamy już jakiegoś pomysłu. Pokazuje Stockfish, że nie ma do kogo zagrać. Gdzieś tam rozkładała ręce. Ale teraz dobrze. Jedna z napastniczek, no ale musi wycofać, jednak obraca się jeszcze z rywalką na plecach. Podawała gdzieś tam na wysokość pierwszego metra bramki drużyny z Łodzi, no ale nie odnalazła się w tym zawodniczka z numerem 40, czyli oczywiście Kinga Szweda.
Nie śpieszy się oczywiście teraz zespołowi z Łodzi. One mają już praktycznie pewny awans do półfinału. Teraz będziemy mieli rzut wolny po zagraniu ręką. Długie zagranie na prawą stronę. Świetnie rozszerzyła pole gry jedna z zawodniczek. Grzybowska na prawo. No ale tutaj nic z tego nie wyszło. Myli się Milena Terka. Jedziemy w drugą stronę i znów wybija na chaos, byle do przodu Kinga Szewda. Teraz zjazd do boksu, zmiana nieprzepisowo wykonana, no ale to nie będziemy się czepiać takich szczegółów. No i czekamy na wznowienie od bramki szóstego zmysłu. Zagranie do przodu. Julia Dudkiewicz osaczona przez trzy rywalki. Zawodniczka z Łodzi jeszcze musiała się uciekać do wślizgu, aby zażegnać potencjalną kontrę. Z numerem 22 Patrycja Banach. I teraz przy piłce Wiktoria Hejp, rzut z autu. Znów dalekie zagranie do przodu. Znów nic z tego nie ma. Troszkę opadły nam emocje już na tym meczu, a zerknijmy, co tam na boisku numer 2. Tam wynik 5-0. Akademickie Mistrzynie Polski High Heels Olsztyn prowadzą już 5-0 z Ostrowem Wielkopolskim. No i ewidentnie już myślę, że drugą parę półfinałową, myślę, Kamil, możemy zapowiedzieć, no bo tutaj się już raczej nic nie zmieni, patrząc na obraz tego, jak i drugiego meczu.
No dokładnie, Szósty Zmysł Łódź, AZS High Heels Olsztyn. Taka będzie druga para półfinałowa i będzie to, myślę, para niesamowicie, niesamowicie emocjonująca. W pierwszej parze Chaos Wrocław, pierwszy KS Ślęza Wrocław, no derby Wrocławia w pierwszym półfinale, w drugim półfinale. Emocji również nie zabraknie.
Zubczyk do tyłu. Zuzanna Barta, poprzeczka. Teraz Bajda. Wchodzi w drybling z jedną rywalką. Jeszcze wygrała tutaj walkę o piłkę. Mamy rzut z autu dla zespołu Szósty Zmysł Łódź. Tak jak mówię, troszkę opadły emocje. Może teraz podniosą je zawodniczki z Łodzi jakąś bramką. Nie, niedokładnie. Julia Bajda. No i od bramki wznowi bramkarka z Gdańska. Julia Bajda. Do środka. Świetnie tutaj rozdaje piłki niczym karty na stole. Zawodniczka z numerem 10. Teraz Katarzyńska na lewą stronę. Jeszcze raz Katarzyńska. Oj, troszkę. Świetnie wyczekała to wszystko Klaudia Dymińska, która podawała do Julii Bajdy. Julia Bajda oddała strzał troszkę za lekki. Przepraszam, to nie Dymińska, wcześniej tylko Zuzanna Barta. Teraz drugi raz dobrze przecięła groźną akcję, no ale naciskana przez dwie rywalki ostatecznie wybija piłkę poza linię boczną. Teraz mało brakowało, a na listę strzelczyń wpisałaby się Weronika Szella, ale dobrze, czujnie bramkarka Szóstego Zmysłu Łódź. No i ucichł nam trochę doping, jeszcze gdzieś tam ostatnie podrygi na trybunach. Teraz Julia Kotas. Julia Kotas schodzi do prawej strony, do prawej nogi. Przekłada na lewą. Grzybowska. Świetna okazja i mamy bramkę piętką. Świetnie rozklepały to zawodniczki Szóstego Zmysłu Łódź. Niech nam się jeszcze tylko odwróci plecami, będziemy widzieli, kto strzelił bramkę. Ale oczywiście to żadne zaskoczenie. Kolejny gol Klaudii Dymińskiej. Jeszcze teraz uzyskała piłkę, szansa dla jej koleżanki. Nic z tego nie wyszło. No ale myślę, że mamy etap ćwierćfinału, za chwilę półfinału, ale spokojnie myślę, Kamil, możemy powiedzieć, że Klaudia Dymińska to zasługuje tutaj na jakąś nagrodę indywidualną za ten występ na tym turnieju, za ten mecz. Naprawdę bardzo dobrze dysponowana zawodniczka z numerem 15.
No tak, myślę, że tak. No. High Heels Olsztyn chyba skończyło się 6-0, u nas jak na razie 4-0. Zostało około 30 sekund do zakończenia tego spotkania. Chwila przerwy, no i co? No i ruszamy z półfinałami.
Patrzę jeszcze w naszą aplikację. Klaudia Dymińska po fazie grupowej miała 6 bramek, no dokładając 4 w tym meczu, jeśli się nie mylę, na pewno 3, ale chyba 4, ma już 10, także no powalczy też o statuetkę Królowej Strzelczyń. Bez faulu, czysty odbiór Julii Kotas. No i teraz Klaudia Panasewicz od autu. Świetny strzał, ale troszkę za lekki, aby mógł wpaść do bramki. Ale wpadają do półfinału zawodniczki Szóstego Zmysłu Łódź. Sędzia zakończył nam to spotkanie. No a my słyszymy się już za chwilę na meczach półfinałowych. Do usłyszenia.